Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Konfederacja Wolność i Niepodległość. Proszę Państwa, znajdujemy się przed Uniwersytetem Warszawskim. Chcemy jasno i otwarcie zaprotestować przeciwko marksizmowi, który jest szerzony na polskich uczelniach, przeciwko wszystkim sytuacjom, które na polskich uczelniach, między innymi również na Uniwersytecie Warszawskim się pojawiają. Mianowicie wszelkie ideologie lewackie, które pod płaszczykiem naukowym są rozpowszechniane zarówno na Uniwersytecie Warszawskim, jak i na innych uczelniach, o których dzisiaj Państwo w tych sytuacjach usłyszycie od naszych reprezentantów, od naszych kandydatów. Mówimy zdecydowanie nie, sprzeciwiamy się marksizmowi na polskich uczelniach i o tych przykładach, o tych sytuacjach opowiedzą koledzy, którzy będą wypowiadać się w kolejności. Zapraszam do zabrania głosu kolegę Mariusza Krogulskiego, który jest reprezentantem listy warszawskiej. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, Mariusz Krogulski, doktor nauk humanistycznych, absolwent tejże uczelni Uniwersytetu Warszawskiego. Tak jak tutaj kolega wspomniał, kandyduję z listy warszawskiej Konfederacji, między innymi dlatego, żeby powstrzymać to, co się dzieje na polskich uczelniach, nie tylko tutaj na tej mojej macierzystej, ale również wszystkich innych albo większości uczelni w kraju. Szanowni Państwo, w 1992 roku odbierałem na tej uczelni dyplom magistra nauk politycznych. W roku 2000 z dumą odbierałem dyplom doktora. W tamtych czasach była to jedna z najlepszych uczelni w kraju, kuźnia elit z dwuwiekową tradycją w nauczaniu, kuźnia kadr również w okresach zaborów i w czasie drugiej RP. Niestety od kilkunastu lat z przerażeniem i niedowierzaniem obserwuję to, co się dzieje w polskich uczelniach, gdzie do głosu dochodzi marksizm kulturowy, gdzie profesorowie zamiast uczyć rzetelnie młode pokolenie, kształtować kadry polskie, zastanawiają się, czy nie wprowadzić do debaty publicznej choćby takich spraw jak dopuszczanie związków kazirodczych. Szanowni Państwo, chcemy się temu stanowczo przeciwstawić jako Konfederacja, jako ludzie z otwartymi głowami, jako ludzie o poglądach patriotycznych, narodowych, którzy chcą, aby polska nauka stała na wysokim poziomie, aby nie niszczona była polska kultura, nauka i każda inna dziedzina życia społecznego. Dlatego zebraliśmy się tu, żeby Państwu przekazać nasze stanowisko. Stanowcze nie dla marksizmu kulturowego, zwłaszcza na polskich uczelniach, które mają przygotowywać młodych ludzi do sprawowania ważnych funkcji w państwie, a nie do degradowania polskiej nauki i obniżania poziomu naszej inteligencji. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu kolegę Aleksandra Kowalińskiego, również kandydata z listy warszawskiej.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, my jako Konfederacja, jako narodowcy uważamy, że uczelnie wyższe powinny być kuźnią polskich elit. Z polskich uniwersytetów powinni wychodzić zaangażowani, świadomi obywatele, którzy będą dążyć do poprawy losu państwa, będą angażować się patriotycznie, narodowo, by w ten sposób